Witamy serdecznie na dzisiejszym spotkaniu. Dla mnie w jakimś sensie, o czym tu już mówiłem nawet dziennikarzom, dzisiejsze spotkanie jest pewną tajemnicą, poza tym, że wiem, że będzie to bardzo ciekawa i dobra niespodzianka dla muzeum. Witam wszystkich Państwa w takim bardzo zawężonym, ale elitarnym gronie. I tak naprawdę cieszę się, bo od lat było tradycją, że w muzeum obchodzimy urodziny Alfreda Wierusza-Kowalskiego. To już pewnie któreś tam, nie wiem, 20 któreś. Nie, to mówię 20 któreś, które my z Elizą wspólnie obchodzimy, a tak naprawdę 176.
176. A!
Ubiegły rok był rokiem wyjątkowym, bo to był rok Alfreda Wierusza-Kowalskiego dzięki przychylności miasta Suwałki, Rady Miejskiej. Otrzymaliśmy odpowiednie środki, żeby wiele przedsięwzięć się odbyło. Ten rok, jak każdy rok pojubileuszowy, jest rokiem skromniejszym, ale zarówno fundacja, co widać było w kilku aktywnościach, jak i my, staramy się, żeby cały czas tą pamięć o Alfredzie Wieruszu Kowalskim, w tym wypadku także o rodzinie, bo trzeba pamiętać, że to rodzina przynajmniej trzypokoleniowa, chociaż rosną kolejne pokolenia, tą pamięć kultywować i jak najszerszemu gronu odbiorców tą pamięć przekazywać. Także ja tylko tyle tytułem wstępu przekazuję głos, bo zdaje się, że Roman będzie miał do powiedzenia dużo więcej ode mnie.
Dzień dobry Państwu, dziękuję za przybycie. Mamy przedstawicieli miasta, Rady Miasta, witam serdecznie. Mamy tutaj dwóch fundatorów naszej fundacji, bo przypomnę, że no, musieli się zabrać fundatorzy, którzy ufundowali, czy jest Henryk Owsiejew i jest Eliza Ptaszyńska, tutaj obecnie, no bo było ich więcej osób. Nasza fundacja jest fundacją młodą, no, zaczęliśmy trzeci rok działalności, ale myślę, że już żeśmy trochę zaistnieli i chcieliśmy zrobić jakiś ruch taki kolejny właśnie w tym roku pojubileuszowym, żeby coś się zadziało. I Eliza wyszukała w Paryżu dzieło, które żeśmy postanowili, że wspólnymi siłami przez członków fundacji, którzy też tutaj są, żeśmy zbierali pieniądze na to, drobni sponsorzy się trafili, także obraz żeśmy kupili i postanowiliśmy, no gdzie on może wisieć? Powinien wisieć przy wystawie, przy Wieruszu Kowalskim, przy jego rodzinie. Czesława też tu jakieś obrazy są i chcemy to dzisiaj przekazać, bo Eliza dwa słowa powie, jak to powstało i gdzie powstało. Jest to takie trochę znamienne, już tutaj wspominałem, że Czesław, syn wielkiego malarza, namalował syna wielkiego wieszcza, czyli Adama Mickiewicza. Także dwóch synów spotkało się gdzieś na emigracji, bo to wiadomo, że to poza Polską było i taki obraz powstał. O obrazie więcej powie Eliza.
Ja bardzo dziękuję, że Państwo tutaj przyszli, że zobaczą ten mały event. Zachęcamy do zapisywania się do naszej fundacji, czyli Fundacja imieniem Alfreda Wierusz-Kowalskiego, bo jest troszkę członków, 20 paru członków, jest takich aktywnych, ale jest to za mało, dobrze jakby było 125. No i byśmy dalej promowali dzieło Alfreda Wierusz-Kowalskiego i jego rodziny. No i też chcę powiedzieć, że poza granicami miasta też promujemy i miasto, i Alfreda Wierusz-Kowalskiego, bo rok temu żeśmy staraniem fundacji zrobili taką zewnętrzną wystawę jego obrazów, gdzie jest tam zaznaczone, że to jest z miasta Suwałki, że to jest fundacji i teraz ta wystawa w Koninie chyba jest, tak?
Już w tej chwili w Kaliszu.
W Kaliszu, była w Koninie, jest w Kaliszu, także i pokazujemy dzieło Alfreda, ale i to, że jest Suwałk, bo tam jest to zaznaczone i tak dalej. Także myślę, spełniamy swoją rolę. Dyrektorowi dziękujemy za to, że przytula nas tutaj, bo dzierżawimy kawałek biurka z muzeum za dobrą cenę, bardzo dobrze. <laughs> Także dziękujemy i myślę, że dalej będziemy tutaj działać wspólnie. Ja teraz poproszę Elizę, żeby powiedziała o meritum sprawy.
Dziękuję. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Przede wszystkim trzeba podkreślić, że gdyby nie Czesław Wierusz-Kowalski, to by Alfreda w naszym muzeum nie było. Bo to dzięki niemu zbiory Alfreda, spuścizna, dorobek trafiły tutaj do Suwałk. Szukał miejsca, oczywiście pomyślano o tym, że są Suwałki, miasto rodzinne i powoli od lat 60. poprzez 70. dwie wystawy, a potem darowizny, sprzedaż i w ten sposób muzeum stało się taką siedzibą dla spuścizny Alfreda Wierusza-Kowalskiego, ale także dla spuścizny jego syna Czesława Wierusza-Kowalskiego, też wnuczki Joanny Wierusz-Kowalskiej. W zasadzie nigdy jeszcze chyba o Czesławie nie było tutaj mówione, a to jest też bardzo ciekawa postać, ciekawa jako człowiek, ciekawa jako artysta. I ja bardzo krótko z Romkiem się umówiłam, że będzie do mnie dawał znak. Bardzo krótko opowiem troszkę o nim, żeby właśnie jednak też go uhonorować. I ponieważ zobowiązał mnie Romek, żebym powiedziała o obrazie, obraz wisi, stoi tam, można potem podejdziemy, popatrzymy, popodziwiamy. <laughs> Oczywiście jest to zupełnie inny sposób malowania i widzenia świata niż Alfreda Wierusza-Kowalskiego, ale to jest, uważam, bardzo cenne, że Wieruszowie nie naśladowali poprzedników, tylko każdy z nich szukał swojej własnej drogi. Czesław odszedł od tego, co robił Alfred, a Joanna odeszła od tego, co robił i Czesław, i Alfred. Więc to jest bardzo cenne. Obraz jest o tyle dla nas ważny, ale w ogóle dla dziejów sztuki polskiej, że tak z wysokiego tonu powiem, dlatego że to jest jeden z najwcześniejszych zachowanych obrazów. Ten być może on jest przed 1910, tak, <laughs> przepraszam.
A nie można tego wyświetlić? No.
No widzisz, jaka prosta podpowiedź. Ktoś musi czuwać. Ten być może jest wcześniejszy, bo jest taki bardzo monachijski. To jest autoportret. Najprawdopodobniej malowany właśnie w Monachium w czasie, kiedy Czesław uczył się w pracowni Petera Harma na Akademii Sztuk Pięknych w Monachium. W 1906 się zapisał, w 1907 już wyjechał jesienią do Paryża. Uczył się tak jak i ojciec w klasie rysunkowej w Warszawie. Gimnazjum skończył w Polsce, bo Alfred dbał o te sprawy, żeby jednak dzieci się uczyły w Polsce. Więc najpierw się uczył w klasie rysunkowej w Warszawie, potem uczył się architektury w Friedbergu i w Monachium, w Wyższej Szkole Technicznej. No ale później oczywiście ta tradycja rodzinna i to wszystko było przesiąknięcie sztuką sprawiło, że zapisał się na akademię i studiował na akademii, a w siódmym roku wyjechał do Paryża. I to jest obraz sygnowany, tutaj się tego nie odczyta, ale jest wyraźnie podpisany i podane miejsce i data namalowania 1907 albo 8, bo trzeba by było bardzo dokładnie to sprawdzić. Jest lekko ta ostatnia liczba, cyfra nieczytelna. Tutaj pokazuję pamiętniki, dlatego że Władysław Mickiewicz spisał całe swoje życie właśnie w tych pamiętnikach wydanych w Polsce. I on wspomina i spotkania z Wieruszami Kowalskimi i bardzo dużo pisze o Szymanowskich, czyli o rodzinie matki Władysława Czesława Wierusza-Kowalskiego. Także te kontakty były żywe i takie stałe, to nie było przypadkowe. I też warto podkreślić, że jednak Czesław jeszcze jako młody człowiek, jeszcze uczący się, bo w tym czasie zapisał się na Akademię Julien i Viti w Paryżu, więc jeszcze się uczył, a zrobił portret właśnie Władysławowi Mickiewiczowi, osobie na emigracji paryskiej bardzo ważnej. Kilka może takich zdjęć, tutaj w pracowni ojca, tutaj wileńskiej pracowni, bardzo piękne. Tu rodzinne koligacje, teściowa Helena Wańkowicz i pierwsza żona, <clears throat> która zmarła w 1926 roku, też Helena z Wańkowiczów. I tak jak malował, to co malował przede wszystkim pejzaże i portrety. Pejzaże, którym nadawał taki symboliczny trochę wymiar, w jakimś tam stopniu wymiar i zgodnie z duchem czasu w czystych, takich świetlistych kolorach, więc gdzieś tam już ta tradycja monachijska jest tutaj nie do dostrzeżenia. Jedyne, co można powiedzieć, że z Monachium mu pozostało, to jednak bardzo dobry warsztat, bo zawsze te obrazy są świetnie malowane, komponowane i wykończone technologicznie. I tutaj Bułhak, czas z pobytu już w Wilnie, dlatego że Czesław po skończeniu studiów, po takich podróżach po Europie, na chwilę przyjechał do Warszawy, osiadł w tej Warszawie, ale nie bardzo jakoś mu to odpowiadało i wyjechał do Mińska i tam miał pierwszą, w 11 roku pierwszą samodzielną taką wystawę, tam tworzył i pewnie gdzieś tam poznał Wańkowiczównę, to nie jest Wańkowiczówna, to była Wańkowiczówna, poznał Wańkowiczównę i w 14 roku jeszcze za życia Alfreda wzięli ślub. Alfred bardzo cierpiał z tego powodu, że syn jest na Litwie, bo wtedy cała Białoruś też była określona Litwą, nazwą Litwy, że jak to, co ty tam robisz, jaki wielki malarz jest związany z Litwą, jedź do Rzymu, jedź do Paryża, jedź gdziekolwiek, ale nie na Litwie. No ale on swoje życie jednak związał, dużą część życia związał właśnie z Wilnem. W 16, 15 roku wyjechał, to trzeba jeszcze by było sprawdzić, do Wilna. Też obracał się w środowisku artystów. Tutaj jest zdjęcie portretowe zrobione przez Jana Bułhaka.
No i po śmierci swojej pierwszej żony poślubił Hannę z Serafińskich, czyli powinowatą Matejki z Krakowa, bo ona mieszkała w tym czasie w Krakowie, czy też pod Krakowem. W każdym bądź razie to gdzieś tam w czasie wakacji, jakichś urlopów, wyjazdów rodzinnych poznali się i potem wyjechali razem do Wilna. Pod Wilnem był majątek, nieduży mająteczek pierwszej żony Lewiadany. Zaraz. Czesław Wierusz-Kowalski był człowiekiem szalenie aktywnym i szalenie takim wszechstronnym. Jak wylądował w Mińsku, że tak powiem kolokwialnie, to podróżował po Dalekim Wschodzie, Buchara, Samarkanda, Krym. No Krym to nie Daleki Wschód, ale w każdym razie w tamtych terenach. Marzył o tym, żeby zrobić karierę biznesmena. <laughs> Chciał sprowadzać jakieś skóry. Ojciec go prosił o zdjęcia z kolei. W każdym bądź razie wybrał się w taką wielką podróż. Potem, gdy osiadł już na Litwie w Wilnie, to bardzo dużo swojej takiej energii przeznaczył na wdrażanie, budowanie szkolnictwa artystycznego. On zakładał różne towarzystwa, stowarzyszenia artystyczne, szkołę rysunkową, Towarzystwo Krzewienia Kultury Plastycznej, ale też sam jako dorosły człowiek dokształcał się jeszcze w Warszawie, a potem prowadził takie zajęcia z metodyki nauczania sztuki, ale też uczył rysunku w Trokach, potem uczył rysunku w szkołach średnich w Wilnie. Więc był szalenie aktywny. A tu kurs właśnie pedagogiczny, który kończył, w takich bardzo charakterystycznych dla siebie spodenkach. Tutaj też portret i jeden z takich obrazów bardzo dekoracyjnych. Tam, gdzie nie jest zaznaczone, to znaczy, że obraz jest w naszych zbiorach suwalskich. To bardzo piękne, długo w magazynie leżało. Tutaj motyw z okolic Wiśnicza, bo Wiśnicz, Kraków był dla Wieruszów Kowalskich bliski ze względu na Jadwigę Wierusz-Kowalską z domu Szymanowską, a Szymanowscy w pewnym momencie byli bardzo mocno związani właśnie wtedy z Krakowem. Tam wyjechał i osiadł Wacław Szymanowski, brat Jadwigi, rzeźbiarz i malarz. Tu taki popularny, znany obraz Zielona Pani, zawsze w literaturze o nim jest mowa. A tu proszę zobaczyć Suwałki, otwarcie wystawy, 83 rok, otwarcie wystawy Malarstwa Czesława Wierusza-Kowalskiego, jego żona Hanna i właśnie Czesław, 101 lat, za rok umrze, niestety do końca był aktywny. Przed wojną też miał takie aktywności polityczne, nawet kandydował do Sejmu, był rzeczoznawcą zakupu, takiej komisji zakupu koni na ziemię wschodnie. W towarzystwach takich politycznych też działał, także był szalenie, szalenie aktywny w czasie drugiej wojny, w czasie okresie po I wojnie światowej brał udział w wojnie polsko-rosyjskiej, a w czasie drugiej wojny światowej prowadził tajne nauczanie, uczył niemieckiego i był takim tajnym konserwatorem zabytków województwa nowogródzkiego. Chodziło o to, żeby jakoś dokumentować zniszczenia, które były robione. No i tutaj trochę takiego Ojej.
Spokojnie.
Dobrze. <laughs> Najważniejsze, żeby nie pobić. Takie już malarstwo po wojnie troszeczkę zmienione, troszkę takie puentylistyczne, powiedziałabym. I tutaj jeszcze Muzeum Archidiecezji ma kilka obrazów i właśnie od nich takie. I to jest taki obraz Eugeniusza Kazimirowskiego, który zrobił kolosalną karierę na całym świecie, trochę jak Wilka Alfreda Wierusza-Kowalskiego, przedstawiający Matkę Boską. To jest obraz, do którego się ludzie wierzący pielgrzymują i tak dalej. I duży, wspaniały obraz. I Czesław Wierusz-Kowalski namalował jak gdyby swoją wersję, czyli właśnie duże, duże takie przedstawienie. Nie wiemy, gdzie ono jest. Duże przedstawienie Matki Boskiej tutaj stoi na stołeczku, się prezentuje. I tu już zaraz uciekło mi coś? Nie. I to jeszcze taki właśnie z muzeum w Białymstoku. I dziękuję serdecznie za uwagę. Jeśli Państwo chcą o coś mnie zapytać, bardzo proszę, jestem, wszystko powiem. Dodam tylko.
A ten portret?